Epicki Wilki, dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj już odblokułem tego skinka do Rico. Odblokowując ostatniego megaboxa. Już sobie wbiłem, że było 11. Dzisiaj walniemy ostatnią rundę i tak akurat trafiłem, że jest Spike'iem. A jak wiecie, Spike jest moim ulubionym zadymiarzem. Co prawda nie mam na nich dużo pucharków, ale za to się nim gra doskonale. Poza tym mam rzadkie skiny do Spike'a. A piszcie w komentarzu, to kupię legendarnego skina do Spike'a. Jakiegoś, o ile jest jeszcze. Jestem dobry, tylko tutaj, wiecie, widzicie. Same Spike'i. <laughs> Dosłownie troszkę konkurencja jest. Cyk tu. Cyk tu, cyk tu. Tu. Shit. Przepraszam. Tu panie jedno bomby i będzie rozwalone. No jest. Niech to. Mam go na 11, ale wiecie. Rzadko w ogóle gram w Brawl Stars. Dobra, wracając. Bo to jest bez tego. O, to troszkę słabo. No to nie, no to trochę słabo jest. Bo ja wolę grać, gdy jest ten hiperka. Dobra, bez hiperki da się grać. Mamy jeszcze minutę w końcu. <laughs> Rzuć to. To widać. Tu cyk. I druga bomba. Tym razem tutaj pójdzie. Ez. Dobra, lecimy. Tam zdechnij. Jest dobrze, może uda nam się to wygrać. Jeśli nie, to walniemy do rundy. Niech to. Dobra, chwila. Jest, jest, jest. Niech to. Niestety przegraliśmy, dobra.
Jeszcze raz chyba można. Tak, jeszcze raz można. Te cztery poziomy. Tak, walniemy klasyka na spajku. Jeszcze jedna runda. Jeśli to nam nie wyjdzie, a powinno wyjść, no to będzie dopiero przypał. Tu cyk, jeden zabity. No też. Ez. No, wylecimy z tą rundą. Niech to. Ult mi się nie odpalił niestety. Dobra. Cyk, jeden. Jest. Niech to. Dobra, już to i tak wygraliśmy. Patrząc po statystykach z poprzedniej rundy. Ja jestem dobry z matematyki, więc umiem liczyć dobrze. Mam już piątkę, więc uwierzcie mi. Możecie mi zaufać. Centralnie nie doleciało. Milimetr dalej mogłem się przesunąć, dobra. Niech to. Nie. Uff. I tak to dosłownie wygraliśmy. Ten się boi użyć ulta. No i dobra, mam spokój przynajmniej. Ez. Czemu ja to nie mogę w ogóle postawić tego? Off. Ez. Ez.
No. Ostatnia gwiazdka. Jeszcze Stardrop zapomniałem. Dobra, Stardrop rzadki nic nie dał. Ostatnia gwiazdka. Jest. Ostatni megabox. 3. Nic nie dał. Nic się nie stało. Mamy tego skina. Ile tych emotek, ile. O, i mam od razu jeszcze spray i ikonę gracza. Doskonale. Tak powiem, doskonale. Powinien tu być jakiś. Dobra, weźmiemy sobie szybko na Rico. To ten tylko skina w końcu mam? No raczej tak. <laughs> Tu. Monacha Rico. Nie to. Nawet nie jest pokazane, że on tutaj jest. Dobra, widzowie, tak ten skinek się prezentuje. Bardzo ładny. To będzie jak wbiję go na 11, muszę mieć. Doładuję go niedługo. To szybko sobie zmienię. Na Rico. I tutaj na tą emotę sobie dam. Chwila. Tu gdzieś jest. Jest. Doskonale. No. Także do następnego odcinka. Do usłyszenia. Cześć.